Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, BlackWarrior, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta, naszej kochanej przygody z Minecrafcie, więc chyba czwarty nawet odcinek to już jest. Więc no, pokażę wam, co się zmieniło do tej pory, od ostatniego odcinka. Mam nadzieję, że się spodoba wam trochę update taki no w Minecrafcie. Więc no, na sam początek pokażę wam to, co już było oczywiście, czyli tutaj. Dodałam jedynie tutaj te lampiony. Zmieniałam zamiast pochodni to ten i o, jak widzicie, tu jest mnóstwo, ale to mnóstwo skrzynek z takiej modyfikacją jak Aqualon, coś takiego. No tu się chyba w ten sposób. I tutaj można dostać jakieś tam specjalne rzeczy też, więc też sobie łowię. Tutaj dodałam taką obręcz i planuję, żeby tutaj był taki portal do Netheru, więc co będziemy w dzisiejszym odcinku robić? Chyba próbować zdobyć, jak to się nazywa? Obsydian, o. Tutaj się nic oczywiście nie zmieniło do tej pory, ale będzie. Tutaj jedynie trochę dłuższą trasę dodałam. Tutaj zrobiłam tutaj szersze i zacznę już powoli tym drewnem, świerkowym drewnem, robić taką palisadę. Stworzyłam farmę i tutaj też zrobiłam już do końca, więc pokażę wam farmę. Ona będzie w ten sposób wyglądać i jeszcze mam to w zamiar poszerzyć, ponieważ mam jeszcze inne zdobyte nasiona, więc będę musiała je posadzić i zobaczyć, co z tego będę mogła robić. Tu są ziemniaczki, tutaj jest sałata, tam są marchewki, tutaj jest pszenica i tu jest pomidorki. Więc no, czy tam kapusta to się nie, a nie, nie wiem. Tutaj zmieniłam oczywiście nasze kochane wejście, dodałam te lampiony. Te lampiony naprawdę robią efekt w nocy i tutaj, jak widzicie, jest taka ścieżka i pewnie się zastanawiacie, dlaczego to jest ścieżka? Otóż do wioski. I właśnie, mam tutaj rzodkiewkę, mam tutaj saclion, to może być ten, jak to się nazywa po polsku, zapomniałam, na pewno mam beans, to są fasola albo nie wiem, czy jakoś tak to się nazywa, nie kojarzę. I blackberry seed, no i jeszcze mam sweet potato. To tyle na razie. Tu w ogóle będzie zamiar wstawienia wielkiej stodoły ze stworzeniami, oczywiście z owcami, krowami i kurami i nie wiem, może konia albo osła zdobędę, nie wiem. Tutaj idziemy oczywiście do wioski i planuję ją tak jakby poszerzyć i zrobić ją bardziej funkcjonalną, żeby było trochę więcej wieśniaków. O, tutaj w ogóle mają krowę, to będę mogła ukraść i tutaj w sumie się nic więcej nie zmieniło. Więc no to na tyle na razie, co zrobiłam, na ten moment bynajmniej. I dodam te kwiatki, które robią naprawdę fajną rzecz i Teraz mi się trochę przebala jeszcze trochę z cobblestone'u na kamień. Więc tak, tutaj przypalam w ogóle kamień. O, już nie mam węgla i trochę byłam też po węgiel. Tu już nie potrzebuję, za to tu potrzebujesz. 8, 20, dobra, dobra, tam dorzucę. A i muszę trochę swój kilo ponaprawiać, bo zaczęłam go używać tutaj. W sumie jeszcze mogę miedź chyba zacząć przepalać, tylko nie wiem, gdzie mam miedź tutaj. Na pewno będzie trzeba gdzieś znaleźć miejsce na ten, żeby móc... Co ja chciałam powiedzieć w ogóle? A właśnie, pewnie zauważyliście tą skrzynię i pewnie się zastanawiacie, co to jest. No to jest po prostu, że poszerza więcej miejsca mam. A i mam Neptune Sword. Trafiło mi się, więc wezmę go. Więc dobra, na sam początek idziemy poszukać... Nie wiem. Obsydianu, o! Bo chyba u mnie to nie ma żadnej nawet lawy, nie było ani razu, więc... Planem dzisiejszym jest odznaleźć lawę i wziąć... Mam wodę? Mam wodę. Wziąć... A, tutaj gdzieś mam w pobliżu, <laughs> nawet patrzę, że... Dobra, będziemy musieli wziąć na pewno obsydian i zrobić portal. A może ja to zrobię tak na początek, to po prostu tak o cztery kloce, a później ten... <laughs> Będzie można w sumie wejść do Netheru i zobaczyć, coś tam jest ciekawego. O, tam jest lawa. Tam idziemy. Mogłabym użyć tej wody, ale no, nie chce mi się. Czy ja sobie trafię? Łopań! O! Na początku myślałam, że to do mojego domku. Bo tak wygląda. Ale nie, to jest po prostu jakaś inna jaskinia, nie. Nie idę do Wardena, nie ma szans. Nienawidzę Wardena, nie. Kto go w ogóle lubi? A, i na moim kilofie jest wydajność 4. Zapomniałam wspomnieć. Więc tak, mamy wydajność jeszcze plus do tego. O nie, Big Moon has appeared. Cieszę się, ale ja nie chcę go. Mam przez to powolne opadanie. Wszystko mi się trzęsie. Dobra. Wywiedziałem tak pochodnie, pochodnie ląduje tu. Robimy pyk, pyk, myk, myk, myk. Nie pamiętam, na ile to kratek powinno być. No ja nie mogę, jeszcze trafiłam na żwir. Nienawidzę tego. Pytanie, czy to zadziała teraz.
Nie wiem, czy nie za szerokie zrobiłam, ale no trudno. Zadziałało. Dobra, to zanim pójdziemy, to idziemy jeszcze po złoto, to może będzie handel.
Pokaż mi swoje towary.
Idziemy w świat, idziemy do portalu. O, daj mi przejść, normalnie. Musimy zejść głębiej, cieszę się. Ja zapalniczkę wzięłam. Dobra. Więc na sam początek zapisujemy tutaj i piszemy Portalo duplicando. Dobra, Portalo duplicando jest. Mamy dziwne jakieś to. Nigdy nie wiem, co to jest. Auć, to bije. Ciernie, aha. Okej, wziąłem ciernie. W Minecrafcie występują ciernie? Co to jest? Mięso, fu. Ej, ja nie chcę do tego, fu. Nie podoba mi się, co się stało z tym netherem, co jest? Znowu to mięso, fu. Ono jest tak dziwne. Nie rozumiem, kto to postanowił dodać do gry? Albo jaka modyfikacja to postanowiła dodać? Coś to obrzydliwie wygląda. Wziąć, o już mam połowę kilofa, już, no, no, no. Ała, nie bij mnie, proszę. Ała! Czym dostałam tym razem? Te kwiatki mnie chyba biją w ten sposób. Spierdzielaj, na kwiatka wejdź. Sama. Sobie. Prawda? To jest wina kwiatka. Płonący kwiatek, no tak. Nazwa sama na to wskazuje, na to wszystko. Mamy tutaj pigliny. O, z tobą chcę handlować. Z tobą, właśnie z tobą. Zobacz. Gamoniu mały, oddaj to, ty nic nie weźmiesz. Siekasz cebulkę? Siekam cebulkę. Jakieś budki dostałam. A gdzie te budki? Zajumał mi! Zajumał mi budki. Widzieliście, jaki złodziej? Wziął mi te buty i zabrał. Gnoju jeden. I to jeszcze zenchantowane. Spierdzielaj, mały gnoju! Nie! No, zabrał mi. Złodziej. Tam też wszystko płonie. Ja pierdzielę. Panie.
Tutaj coś może być faktycznie. Oczywiście nie użyję tej wody, ponieważ woda oczywiście znika nam tu, pamiętajmy o tym. Ale to się świeci i ja nie mogę. <laughs> Mocne to jest. Dam radę? Chociaż. Gdziekolwiek. Prawie. Potrzebuję trochę... Wow! O wow! Wow, wow, wow. Gdzie? Gdzie ta menda? Tam jesteś. Auć. Nie potrafię. Ała. Ale. Idź mnie. Auć, auć, auć. Ile tych kwiatków zasranych jest? A! No pierdzie, że on tutaj dalej jest. No zostaw mnie już. Odwal się. Gdzie ty jesteś? Ja nawet nie wiem, gdzie jest ten most zasrany. Gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ten most był? Teraz nie słyszę. Mam ich nie być w ogóle. Ja tu sobie buduję. Będzie trzeba sobie porobić jakieś chyba mosty, a nie. O, nie mogę. Ile razy można wpadać w to samo miejsce, czyli w lawę? Słyszę cię, cholera jedna. Nie ma bata, że mnie złapiesz. Zostaw mnie. Nie wiem, gdzie latasz, ale zostaw mnie, proszę. Ja chcę tylko obczaić waszą twierdzę, bo nie wiem, o co chodzi w niej. Nie wiem, czy to jest twierdza nawet. Cóż to jest? Mam złoto? Mam złoto. I jeszcze mam. Siema. O! Uderzył mnie! Pierwszy był. Ale ja nie mam rzeczy! Ja nie mam kapelutka! Ja mam nadzieję, że to będzie coś fajnego chociaż. No, a do was okradam z tego złota. Pierdziel to się. Chcecie się bić, to ja wam zabiorę złoto. Widzę cię, gnoju jeden. Widzę tamtego też. Trochę się obawiam, że... Spierdzielaj, ty głupie. Jakieś gówno małe. Co to jest? Moskito jakieś.
Siema. Wypadł. Jakie one mocne są, nie wziąłem żadnego innego miecza. Tam widzę skrzynkę, dobra. Trzeba się pozbyć tego. Dobra, mamy po magmie. Czy tam w środku jest tylko i wyłącznie jest i skrzynia. Nie ma. Nie ma. Ej, spierdzielaj! No puść mnie! Puszczaj mnie, śmieciu jeden, ty chodź tu! Ała, co to było za jakieś gówno latające? Jakiś moskitos. Będę musiała iść po miecz jeszcze. Całe szczęście mam wyłowiony pewien miecz, więc szacun. Puść mnie. Zostawić mnie. Jakieś małe śmieci. One po jedne HP mają, ale nadal. Ja wam te złoto tu zabieram. Nie ma bata, że się zostaje z wami. Nie ma cholerstwa. Po tym, co mi zrobiliście, to nie ma Nie ma. Zabieram to. Co tu ma? <gasps> O! O! Mieczek dostałam. O! Sztabka netherytu. Zajebiście! O! Hełm diamentowy. Jeszcze widziałam inne skrzynie tam, więc będzie trzeba przejść się. Patrzcie się, wzbogaciłam się nagle o złoto, nie? Szacun. Cześć. Masz tu skrzynię może? Nie? No to szkoda, bo fajnie by było, jakbyś miał jednak. Tutaj. Cześć. O, ty śmieciu jeden, ty widzę ciebie. Ciebie to najmniej bym chciała widzieć. Dobra, więc trzeba się pozbyć na pewno tego typiarza. Ale widzę, że nie ma chyba zejścia. Ale mamy dwóch kuszników tutaj, co będzie problematyczne. Chyba że się zrobi coś takiego i zobaczę się w ten sposób. Nie widzę skrzynek. Gdzie ja bym zleciała jeszcze? Najgorszy będzie ten typiarz, nie? Więc trzeba zrobić coś takiego może. A bardziej zejście sobie do niego tak, żeby centralnie móc łamać. To, że wleciało nieźle. Ała!
Czekaj, panie, muszę zjeść. Mam tutaj gdzieś... Nie, tu nie miałam do tego jabłka chyba. O, przeżyłam o dziwo. Auć. No cóż, trudno. Użyjemy tego miecza tego teraz. Valorin. Bo chcę zobaczyć. Co to? A, to są te płonące kwiatki. Zastanawiam, co to rzuciłam. Dobra, szybko pozbycie się ich. Co się zdziwiłam, że tutaj są. A, bo tutaj ile jest przejście, nie? Never mind. Co to było? Jakaś świnia wleciała do tego. Chyba ta. Czy coś jednak faktycznie gdzieś tu u góry jeszcze jest coś? Czy już nie ma? No bo tak, mamy jedną sztabkę netherytu, no to tam już coś się może zmienić, na przykład w kilofie, tylko potrzebuję wtedy stół kowalski. A i tak miałam tutaj wrócić i tak i to dobrze, że chyba zleciało, nie? Ale coś, mam nadzieję, że dzisiejszy wam się odcinek podobał. Czekać, jak to się robi tutaj. O, tak. Mam nadzieję, że dzisiejszy wam się odcinek podobał. Zostawcie subskrypcję na tym kanale wraz z dzwoneczkiem. Serdecznie zapraszam do zaczęcia wspierania mnie na Ko-fi. Jeszcze nie mam zielonego pojęcia, co zrobię dla wspierających, ale coś może będzie. Jakieś, nie wiem, się zastanowię. Albo pomożecie mi przy okazji. No i zapraszam też was na mój serwer Discord. Wszystko jest w opisie filmu, tak jak zawsze, więc to na tyle. Więc cześć!